Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z D S J czwóreczki. Ponownie jesteśmy w Sapporo. Kolejny konkurs rozpoczyna oczywiście tradycyjnie już Kevin Bickner te zawody. No i zobaczymy, jak drugi konkurs Sapporo przebiegnie. No dla Kevina Bicknera na pewno nie za dobrze. sto jedenaście i pół, bardzo krótki skok. Marius Lindvik. Lindvik. Niezbyt też dobre wyjście z progu, ale o wiele lepszy skok. sto dwadzieścia siedem metrów. No i jak na razie Lindvik jest samotnym liderem z ogromną przewagą. Jakub Wolny. Jakub Wolny. Prowadzenie, ładnie. sto dwadzieścia dziewięć metrów i nota też dosyć taka pokaźna. Naoki Nakamura. Że potrafi skakać, to każdy wie, ale jak daleko? Ajajaj, no niezbyt daleko. Koło Bicknera się pojawi. Miejsce trzecie, sto szesnaście metrów. No to Dawid Kubacki. Kolejne spóźnione wyjście z progu, no i krótki skok. sto dwadzieścia i pół co prawda jest, ale to jest bardzo krótki skok. No i będzie ciężko dzisiaj o awans do drugiej serii. Mackenzie Boyd-Clowes. O Jezusie, Mackenzie widzę dalej w rozsypce. No ten skok troszkę lepszy. sto dwadzieścia cztery, trzecia, trzecia lokata, no ale cienko to widzę. Tilen Bartol. Tilen Bartol. No, drugie miejsce jest, co prawda, przed Lindvikiem, ale Jakub Wolny okazał się dla niego za mocny. Johann Andre Forfang. I mamy nowego lidera. Jest nim oczywiście Forfang. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, starcza w zupełności. Simon Ammann. Zimi, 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 no powiedzmy trzecie miejsce to jest udany wynik. Alex Insam. Oj nie. Alex y, przepadł, można powiedzieć, Alex. Ostatnie miejsce. Zdecydowanie. Timi Zajc.
I mamy nowego lidera. Timi Zajc pociągnął świetnie ten skok. sto trzydzieści dwa metry, trzy dwudziestki dwie dziewiętnaście i pół punkta. No i jest nowy lider zdecydowanie. sześć punktów dokładnie. Halvor Egner Granerud. Czy pojawi się dziś Go for Fanga albo Lindvika? No na razie nie wychodzi na to. Siódme miejsce, tuż za Lindvikiem jednak, proszę bardzo. Konstantin Schmidt. Konstantin Schmidt też nie, bardzo słaby skok. Siódme miejsce, no ale to nie był dobry, akurat dobry rezultat. Noriaki Kasai. Oj, ładnie. No jakby Noriaki się nam troszkę przebudzał. Trzecie miejsce. Anze Semenic. Nie. Bardzo krótko. Jedenaste miejsce, tylko czterech skoczków wyprzedza. Eetu Nousiainen. Etu, Etu, Etu. Drugie miejsce, o, tego się nie spodziewałem. sto trzydzieści metrów. Brawo dla Eetu. Stefan Laje. Czy to też było sto trzydzieści? sto dwadzieścia osiem i pół i piąte miejsce Niemca. Jewgenij Klimow. Nie. Reprezentant Rosji, no posypał nam się w tym sezonie. Czternaste dopiero miejsce Klimowa. Bardzo daleko. No to Robert Johansson może w takim razie. Aj. Szóste miejsce Johanssona. Filip Sakala. Sakala, ładnie leci Sakala i znowu dobry wynik po pierwszej serii będzie. Na razie jest to druga lokata tuż za Zajcem. No i leci Michał Nazarow.
Oj, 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 oj. Co się stało Nazarowowi? dwudzieste dopiero miejsce. No i Daiki Ito. Daiki Ito ładnie daleko Daiki. I wskakuje nam na trzecie miejsce Japończyk. Ryoyu Kobayashi. Oj, to też nie będzie dobry skok Ryoyu. Bardzo słaby skok. No i Casey Larson z dwudziestym czwartym numerem startowym. Zobaczymy, jak Amerykanin sobie poradzi dzisiaj w Sapporo i nie za dobrze. No też jakby nam się sypnął Casey. dwudzieste dopiero miejsce Casey'ego. No i Niko Kytosaho. Dobry skok. Miejsce trzecie. Więc bardzo dobrze Kytosaho skoczył. Andreas Alamono. No. Dziesiąte miejsce co prawda jest, ale to nie jest szałowa odległość. Robin Pedersen. No, aż nie chciałem komentować. Dziewiąte miejsce pana Pedersena. Nie jest to zły wynik. Karl Geiger. Miejsce piętnaste dopiero Geigera. Nie zniósł się na wyżyny. Michael Hayböck. Nieźle. sto dwadzieścia dziewięć i pół. Szóste miejsce Austriaka. Czekamy na Junshiro Kobayashi. O Jezu! Zaspałem przy wyjściu z progu. No i Junshiro pada na ostatnie miejsce. No i szkoda. Ryoyu wcale nie lepiej, więc dzisiaj Japończycy słabiutko. Wiktor Polasek. Wiktor Polasek ładnie daleko. Miejsce trzecie dla Czecha. Bardzo dobry wynik. No i teraz Daniel Andre Tande.
Nie, też nie wyglądało to dobrze już na progu. osiemnaste miejsce dopiero. Clemens Leitner. Ojojoj, no i Leitner nam padł. trzydzieste pierwsze miejsce, sto dziesięć metrów. To nie wiem, co się tam dzieje, ale ciekawe rzeczy się wydarzają. Władimir Zografski, Włodek, jak daleko Włodek sobie poradzi? Nie poradził. dwudzieste dopiero drugie miejsce. Piotr Żyła. Piotr Żyła leci, Piotrek i daleko! Brawo! To jest miejsce trzecie dla Piotrka. Brawo dla niego za dobry wynik. No i teraz Stefan Kraft. Stefan Kraft, także daleki skok Stefana Krafta. I miejsce czwarte, sto trzydzieści i pół. Brawo Kraft również. Kilian Peier. O Jezu, co się stało? Nawet z progu nie wyszedłem. Coś niedobrego się dzieje ze mną dzisiaj. Kamil Stoch. O Jezu, Kamilem też zawaliłem. O matko, jakie ja straszne skoki dzisiaj oddaję. Coś się dzieje ze mną. dwudzieste szóste miejsce dopiero Kamila. Matko jedyna. Yukiya Sato. Ładnie Yukiya. I to jest miejsce trzecie dla Japończyka. Brawo. Peter Prevc. A i miejsce czwarte. Ja myślałem, że jednak będzie troszkę dalej. A tu proszę. Filip Aschenwald. Dobry skok. Miejsce dziesiąte, sto trzydzieści i pół metra. Matko jedyna. Co tu się dzieje dzisiaj? Stefan Hula.
A który Stefan Hula wyląduje? dziewiętnasty. No nie był to jakiś wyczyn niesamowity. Roman Koudelka z czterdziestym trzecim numerem startowym. Jak sobie poradzi Czech? No na razie Czesi nieźle wyglądają, a Koudelka chyba najgorzej z nich. Dwunaste miejsce w tej chwili. Sakala drugi, a Polasek siódmy. Jan Herl. No Jan Herl coraz niżej w klasyfikacji generalnej. Chyba że zacznie jakoś skakać na jakimś poziomie. No ten skok niezły był, ale dopiero osiemnaste miejsce. Richard Freitag. Oj, też to nie był dobry skok. sto dwadzieścia osiem, dwudzieste pierwsze miejsce dopiero. Maciej Kot. No nie ma do tego warunków dzisiaj, żeby móc odlecieć. Dlatego trzeba bardzo równo skoczyć. O, Maciek tego nie uczynił. Miejsce trzydzieste. Czyżby Maćka Kota zabrakło w drugiej serii? Tego, żebym się nie spodziewał. Markus Eisenbichler. Też jakby spóźniony ten skok. Miejsce dwudzieste dziewiąte Markusa, no. Markusa też zaraz może nie być w drugiej serii, a zostało jeszcze trzech przecież. Schlierenzauer między innymi. No, ale raczej powinien być. Dwudziesty pierwszy jest Schlierenzauer, więc w drugiej serii go obejrzymy. No i teraz Aleksander Zniszczoł walczy o kulę kryształową w tym sezonie. Skoki musi oddawać dalekie i to jest bardzo dobry skok Olka. Dziewiąte miejsce w tej chwili. No z tej czołówki chyba najlepiej sobie poradził i zobaczymy, jak odpowie na to Daniel Huber. No Huber również daleko. I miejsce szóste Hubera, więc Huber nie poddaje się bez walki. A po pierwszej serii no mamy niespodzianki. Timi Zajc prowadzi przed Filipem Sakalą. Na trzecim miejscu stoi Yukiya Sato. Czwarty Peter Prevc, piąty Piotr Żyła, szósty Daniel Huber, siódmy Stefan Kraft, ósmy Niko Kytosaho razem z Polaskiem. Dziesiątkę zamyka Ito i Zniszczoł. Więc walka z Zniszczoł. Huber nadal trwa. Dalej Polacy następni to dwudziesty czwarty Stefan Hula, dwudziesty szósty Jakub Wolny. No tak to w tej chwili wygląda. Poza trzydziestką niestety Maciej Kot, Kamil Stoch, Dawid Kubacki. Tak to wygląda. Ja się z wami y, słyszę dokładnie za momencik.
No i jesteśmy. Druga seria. Daniel Andre Tande ją rozpocznie. Więc Norweg dostał się jednak do tej drugiej serii. Zobaczymy jak i czy w ogóle się poprawi. Oj, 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 Daniel, co to było? Króciutko. No i raczej poprawy pozycji w, po drugiej serii nie zobaczymy. Karl Geiger. O, ale w wykonaniu Karla już widzimy poprawę. sto trzydzieści dwa metry. W dobrym stylu. No i on może się przesunąć paręnaście pozycji tym skokiem. Tilen Bartol. Chyba że zaczną wszyscy skakać nagle daleko, więc no... Bartol raczej nie powinien. Ale skok niezły. sto dwadzieścia dziewięć i pół, dobre oceny za styl, no i na drugie miejsce wskakuje Simon Ammann. Zobaczymy, jak popularny Zimi sobie poradzi. Leci ładnie, leci Zimi. Ale nie na prowadzenie. Na drugie miejsce tak, ale brakło mu niewiele. To jest dziewięć dziesiątych punktu tylko do Geigera. Brawo. Jakub Wolny. Oj, nie wygląda to na dobrze i chyba... No tak, czwarte miejsce, tylko Tande wyprzedza. Zobaczymy, jak odpowie Stefan Hula. Oj, to też nie wyglądało za dobrze. Więc dwóch Polaków wcale nie za dobrze. Piąte miejsce Stefan, jeszcze gorzej od Jakuba. Aj. Richard Freitag. No jeden z czołowych skoczków tego sezonu. Ile? No na podium czwarte miejsce w tej chwili. Za Bartolem jeszcze wylądował. No i Schlierenzauer to samo. I króciutko Schlierenzauer. Piąte dopiero miejsce. Andreas Alamomo. Pierwszy z Finów. No raczej nie powinien przeskoczyć. I nie przeskoczył. osiem dziesiątych punktu. Geiger przewagi jeszcze nad Alamomo ma. Robert Johansson. No chyba że Johansson przeskoczy. Tak jest! Mamy nowego lidera. Robert Johansson, sto trzydzieści jeden i pół starcza. Brawo. Jan Herl.
Oj, ładnie. Drugie miejsce Jana Herla, brawo, sto trzydzieści i pół osiągnięte. Robin Pedersen. Powiedzmy, szóste miejsce w tej chwili Norwega. Stefan Laje. On osiemnaste miejsce zajmuje po pierwszej serii. Jeżeli by skoczył dosyć daleko, to mógłby zostać liderem, ale nie będzie. Jeszcze spadnie na ósme aż miejsce. No więc słabiutko dzisiaj Stefan Laje. Noriaki Kasai. No to też nie był czysty skok. Dziewiąte miejsce Kasaja. Johan Andre Forfang. Czy dwóch Norwegów będzie na prowadzeniu? Na to się zanosi. No i nic tego nie powstrzyma. Jedną dziesiątą z Herlem wygrywa Forfang. Brawo. No i teraz Michal Hayböck. Oj, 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 też spóźnione wyjście z progu. No i można powiedzieć, że spadnie nam do trzeciej dziesiątki. No jest tylko przed tandem. Więc dwudzieste dziewiąte miejsce gwarantowane ma już Roman Koudelka. Ładnie, ciągnął do samego końca, ale piąte miejsce tylko. Eetu Nousiainen, trzynasty po pierwszej serii. No, oby szczęśliwa dla niego ta trzynastka. Zobaczymy. Na razie wyjście z progu nie było jakieś solidne, ale le-, dalsza część lotu dobra. Szóste miejsce. No nie ma szału. No ale to są niewielkie straty. Filip Aschenwald. Dobry skok. Siódme miejsce Filipa. No i Daiki Ito. Nie. Daiki Ito na pewno nie. Osiemnaste dopiero miejsce. No więc teraz bardzo ważny skok. Aleksander Zniszczoł.
Olek Zniszczoł, zrobił swoje. Miejsce czwarte, ajajaj, za Herlem jednak. Proszę bardzo, Herl jednak się mocno tutaj przesunie. No i Niko Kytosaho teraz. Też powinien być dobry skok. Wyjście z progu było niezłe. Skok też niezły. I mamy nowego lidera. Kto by się spodziewał? sto dwadzieścia dziewięć i pół. Wystarcza. Brawo. Wiktor Polasek. O, Polasek bardzo podobnie. I mamy nowego lidera. Proszę bardzo. Zmieniają się ci teraz liderzy. No a skacze Stefan Kraft. O, no Kraft teraz sto trzydzieści dwa przy, przyciaciolił. Bardzo ładny skok Krafta. Tego się chyba nikt nie spodziewał. Daniel Huber potrafi skakać daleko. Ale czy dzisiaj uda mu się tutaj coś uzyskać? Bardzo ładny skok. I drugie miejsce, trzy dziesiąte punktu przegrywa z Kraftem, ale Austria w doborowym towarzystwie jest teraz. Piotr Żyła. No trzeba teraz skakać naprawdę bardzo daleko, a Piotrek chyba nie jest w stanie w tej chwili nawiązać walki z nimi. Dziewiąte miejsce Piotrka, nawet za Olkiem jest Zniszczołem dzisiaj. Peter Prevc. Czwarty po pierwszej serii. Czy teraz skoczy równie daleko, by móc tutaj zagrozić liderującym? Oj nie. Słabiutko. Trzecia dziesiątka wita. Na razie dwudzieste pierwsze miejsce. Yukiya Sato. Została trójka. Yukiya Sato. Ładnie leci Yukiya, ale nie na prowadzenie. Ani na drugie miejsce. Na trzecie to wystarczyło. Filip Sakala. No to bardzo daleko trzeba skakać teraz, żeby wygrać konkurs. Żeby być nawet na podium. Zobaczymy jak Sakala, jak daleko. Dobry skok. Ale na trzecie miejsce Sakali. No więc Huber i Kraft są na podium. A czeka tylko Zajc. Zajc musi daleko skoczyć, jeżeli chce się znaleźć dzisiaj na podium. O, no to Zajc skoczył do trzeciej dziesiątki na pewno. Dwudzieste siódme miejsce Zajca, sto dwadzieścia i pół tylko w drugiej. Więc dzisiaj zwycięzcą tego konkursu jest nie kto inny jak bardzo doświadczony już Stefan Kraft. Daniel Huber na drugim miejscu, więc lider powiększa przewagę nad Zniszczołem i resztą. Trzeci Filip Sakala, Czech, znowu bardzo wysoko. Czwarty Yuki Sato, piąty Wiktor Polasek, szósty Niko Kytosaho, siódmy Robert Johansson, ósmy Johan Andre Forfang, dziewiąty Jan Herl, powraca Herl chyba do jakichś lepszych skoków. Dziesiątkę zamyka właśnie Aleksander Zniszczoł. Następnie Polacy jedenasty Piotrek Żyła, dwudziesty piąty Jakub Wolny, dwudziesty szósty Stefan Hula, a na trzech ostatnich miejscach, które dały punkty Daiki Ito, Michal Hayböck i Daniel Andre Tande. Spójrzmy na klasyfikację generalną Pucharu Świata. No, tak to w tej chwili wygląda. Daniel Huber pięćset osiemdziesiąt osiem punktów. No i jest cały czas liderem, siedemdziesiąt punktów za nim jest Aleksander Zniszczoł. Później troszkę przerwy, ale nie dłużej, bo Schlierenzauer czterysta dziewięćdziesiąt jeden, Eisenbichler czterysta czterdzieści pięć, Jan Herl trochę podgonił czterysta trzydzieści osiem, Stefan Kraft szósty czterysta dwadzieścia osiem, siódmy Roman Koudelka czterysta dwadzieścia sześć, ósmy Maciej Kot czterysta dwadzieścia, dziewiąty Richard Freitag czterysta dziewiętnaście, no i dziesiątkę zamyka póki co Stefan Hula czterysta jedenaście, więc tak to w tej chwili wygląda. Następni Polacy czternasty Piotrek Żyła trzysta czterdzieści dziewięć, piętnasty Kamil trzysta trzydzieści siedem, no i potem musimy szukać na dół, na dół, mocno na dół. Dawid Kubacki czterdziesty szósty, sto dwanaście i czterdziesty siódmy Jakub Wolny osiemdziesiąt dwa punkty. Tak to w tej chwili wygląda w Pucharze Świata. Ja w tym momencie żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie i my się widzimy za tydzień w kolejnym odcinku z Pucharu Świata dwa dziewiętnaście dwa dwadzieścia. Trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!